Dlaczego miłość jest jak posiadanie psa? W chłodne zimowe noce miłość jest ciepła. Leży pomiędzy wami, żyje, oddycha i wydaje śmieszne odgłosy.
Może chcesz jakieś, jakieś sztuczki? Co?
Miłość nie lubi zostawać sama na długo. Wróć do domu, a miłość zawsze będzie się cieszyć na twój widok. Miłość robi bałagan. Miłość zostawia ci małe niespodzianki tu i tam. Czasem miłość po prostu chce wyjść na długi spacer. Ale przede wszystkim miłość potrzebuje miłości i to w dużych ilościach. A w zamian miłość kocha cię i nigdy nie przestaje.
Never thought that the world could be turned upside down in a simple game of hide and seek. But that night in the rain, the music just stopped, and I think that's when you saved me. I pray
I rzucamy za siebie.
that one by one we'll make promises to keep, standing underneath the shade tree. Darling, I love you. And if by chance you pray for me, one by one, let's be. We climbed up on the roof, but I never looked down, 'cause I'd already found the height of me. You spelled your name in the stars, but it's time to confess I lied when I pretended to see. I pray that one by one we'll make promises to keep, standing underneath the shade tree. Darling, I love you.
And if by chance you pray.
Paulina, Michale, ja wam życzę, żebyście wszystkie plany, jakie chcecie sobie zrealizować i niezależnie od tego, co przyniesie wam nadchodzące wspólne dalsze życie, żebyście mieli i siłę, i energię, i możliwości realizować swoje plany.
O, wszystkiego najlepszego na pewno.
Zdrówka, bo jak będzie zdrówko, to wszystko będzie, tak? A poza tym, no to generalnie mam nadzieję, że cały wasz życiowy plan się zrealizuje.
Ja wam życzę, żeby wasza harmonia małżeńska wciąż trwała tak, żebyście byli razem jak Fluttershy i Rainbow Smash.
Życzę wam, żeby ta sowa z Hogwartu wreszcie do was trafiła. Niech podróże wasze zawsze trwają i nigdy się nie kończą.
Ale też, żeby życie było dla was w pewnym sensie jak gra. Zawsze malownicza, zawsze pełna wrażeń, nie wiadomo, co jest za kolejnym zakrętem, ale wiecie, że pójdziecie tam razem.
Wszystkiego najlepszego!
One by one, let's be.